dwa tysiące osiemnastego roku mieszkańcy małego kalifornijskiego miasteczka Paradise zaczęli dzień jak każdy inny. Nikt nie spodziewał się, że w ciągu kilku godzin ich życie zamieni się w koszmar.
Hey, uh, uh, P G and E, Rock Creek Powerhouse.
Uh-huh. Yep.
Hey, I just got a report of a fire above Poe Dam on Highway seventy.
Okay. Poe Dam.
Yeah, on the railroad side, under the transmission line.
Okay.
O godzinie szóstej dwadzieścia pięć rano zgłoszono pożar na północnych obrzeżach hrabstwa Butte. To był początek tragedii, która miała zapaść w pamięć jako najtragiczniejszy pożar w historii Kalifornii. Camp Fire rozpalił się gwałtownie, napędzany silnym wiatrem, którego prędkość dochodziła do osiemdziesięciu kilometrów na godzinę. Powietrze było suche jak pieprz, a wilgotność spadła do zaledwie kilku procent. W takich warunkach nawet najmniejsza iskra może przerodzić się w katastrofę. Ogień rozprzestrzeniał się z oszałamiającą prędkością, wykorzystując każdą słabość terenu i ludzkie niedopatrzenie. W pierwszych minutach katastrofy płomienie pochłaniały teren w tempie ponad trzydziestu hektarów na minutę. Niszczyły wszystko, zmuszając mieszkańców do chaotycznej i desperackiej ucieczki. Niepokój narastał, gdy coraz więcej osób z okolic Paradise i Magali dzwoniło na linie alarmowe.
I'd like to report a wildfire in the in the Predator Canyon area.
Okay, well, Yeah.
Uh, Highway seventy above uh, Poe Dam. Uh, Poe
Yeah. Yeah, we, we, we got another report.
And I just wanted to give you a heads up, the winds are whipping.
We're in Concow. There looks like a fire coming over the hill. I'm sorry, there isn't an emergency. I, I can't find a number just to call the fire department. Uh,
What can I help you with, ma'am?
Well, there seems to be, I don't know if there's a fire up here in Magalia.
There's a large fire in the Concow area. It is not currently threatening Magalia.
W ciągu pierwszych trzech godzin służby odebrały tysiące zgłoszeń od przerażonych mieszkańców, których domy były już otoczone płomieniami. Ewakuacja przebiegała chaotycznie, niektórzy zostali zmuszeni do porzucenia samochodów i szukania schronienia w miejscach takich jak supermarkety czy parkingi, gdzie ogień jeszcze nie dotarł.
Okay, so the house is filled with smoke now you can't see anything?
No.
Okay.
I don't know what they're doing. <laughs> Maybe they're trying to put the fire out. I don't know what's going on.
Yeah, all I can see is that they're getting there. I don't know exactly what they're doing uh, right now, but I do know that their main concern right now is getting to you.
The electricity's off now.
Yeah, they, yes, they, yeah, oh, it's okay.
<laughs>
They did that so that way the electricity doesn't help the fire keep going. So they cut that off so that way the house won't, like, explode or, you know, anything like that could happen.
Okay.
So that was, that's us doing that. That's not the fire, okay?
Okay.
Yeah, 'cause since that's a um, conductor, they don't want, you know, the electricity to make anything else worse in the home.
Sure.
Okay, are you still, you're still in the dining room chair?
Yes.
Okay.
But it's getting really hot in here.
Okay.
Oh, oh, I see fire now.
Okay.
Are you here? They're going to come in after me.
Yes, they're here. They're there. They're there. I'm letting them know exactly what's going on, okay? They are there.
Okay.
They, I promise they are right there. It's just they have to uh, make their way into you, okay?
Okay, but they better hurry. Come in here. I'm getting hot.
Okay, ma'am, just stay on the line with me, okay? What's your husband's name?
Okay.
What? Miss
I'm not okay.
Okay, is, are the flames getting near you?
Oh. Oh.
Is the fire near you?
Oh.
Hello? Hello?
Dla wielu mieszkańców problemem nie były same płomienie, ale toksyczny dym, który w mgnieniu oka przysłonił niebo i sprawił, że oddychanie stało się niemal niemożliwe.
Camp Fire nie był wypadkiem. To była tragedia, której można było uniknąć. Ogień rozpoczął się od jednego, małego iskrzenia na linii energetycznej, ale jego przyczyny sięgały znacznie głębiej. Wszystko zaczęło się od infrastruktury energetycznej, która od lat była tykającą bombą. Pacific Gas and Electric, jedna z największych firm energetycznych w Stanach Zjednoczonych, była odpowiedzialna za utrzymanie linii wysokiego napięcia na tym obszarze. Jednak zamiast regularnych inspekcji i napraw, wybierali oszczędności. Linie, które spowodowały pożar, miały ponad sto lat. W dniu tragedii jedna z tych linii uległa awarii. Wystarczyła jedna iskra, która spadła na suchą palną ściółkę. Warunki pogodowe były idealne dla rozprzestrzenienia się ognia. Ale winę ponosił nie tylko P G I E. W tle kryła się jeszcze jedna przyczyna. Ostatnia dekada była jedną z najcieplejszych w historii. Wieloletnia susza, która nawiedziła Kalifornię, pozostawiła lasy wysuszone jak proch. P G I E było wielokrotnie ostrzegane o stanie swoich linii energetycznych. Audyty wskazywały na ogromne ryzyko pożarów, ale zamiast inwestować w modernizację, firma postanowiła zaoszczędzić. W ciągu ostatnich lat wydali miliardy dolarów na wypłaty dla akcjonariuszy zamiast zająć się problemami, które zagrażały życiu ludzi. Kiedy wybuchł Camp Fire, lokalne władze nie były przygotowane na skalę tego kataklizmu. Pożar Camp Fire, który wybuchł ósmego listopada dwa tysiące osiemnastego roku, nie był tylko jednym z wielu pożarów, które każdego roku nękają Kalifornię. To była tragedia, która trwała siedemnaście dni i pochłonęła życie osiemdziesięciu pięciu osób. Pożar, który rozprzestrzenił się na powierzchni sześćdziesięciu dwóch tysięcy hektarów, zniszczył całe miasteczko Paradise, pozostawiając za sobą tylko ruiny. Wielu mieszkańców nie zdążyło uciec, a czterdzieści tysięcy ludzi straciło wszystko. Pożar ten jest jednym z największych w historii Stanów Zjednoczonych. Zajmował miejsce jako najgroźniejszy i najtragiczniejszy kataklizm, który dotknął Kalifornię. Ale nawet po tak przerażającym wydarzeniu, rzeczywistość okazała się jeszcze bardziej brutalna. Zaledwie dwa lata później, w dwa tysiące dwudziestym roku, w Kalifornii wybuchł pożar, który okazał się jeszcze bardziej niszczycielski, pożar Complex Fire. Pożar ten zniszczył rekordowe obszary lasów, przewyższając swym zasięgiem nawet Camp Fire. Zginęło szesnaście osób, a zniszczenia były jeszcze większe. Nie można zapomnieć o bohaterach, którzy stanęli do walki z płomieniami, ratowali innych, czasami ryzykując własnym życiem.